Dzień dobry. Żarówka, folia bąbelkowa czy rolka papieru toaletowego to klasyczne przykłady wynalazków, na które amerykański Urząd Patentowy udzielił monopolu w postaci patentów. Wiele z tych patentów miało ogromną wartość. Do dzisiaj patenty w Stanach Zjednoczonych są statystycznie najbardziej wartościowymi patentami na świecie, a średnia wartość przeciętnego patentu amerykańskiego to około stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Czy warto ubiegać się o patent amerykański i jak wygląda taka procedura? Na te pytanie odpowiem za chwilę. Nazywam się Adam Pawłowski i jestem rzecznikiem patentowym z kancelarii EUPATENT. Przedstawię Państwu temat patentów amerykańskich z perspektywy polskich firm, naszych klientów, których często wspieramy w uzyskaniu takiej ochrony. Wyjaśnię, dlaczego warto ubiegać się o patent amerykański i jak wygląda procedura postępowania przed Urzędem Amerykańskim. Po pierwsze, dlaczego? Czy warto? Wiele polskich firm nie prowadzi działania w Stanach Zjednoczonych, a zatem dlaczego mielibyśmy tam ubiegać się o ochronę patentową? Ano, warto pamiętać o tym, że patent to prawo do tego, aby zabraniać innym korzystania z naszego wynalazku. A zatem daje nam możliwość sprzedaży licencji na takie korzystanie. Jeśli zatem mamy dobre rozwiązanie, które my sami wdrażamy w Europie, to możemy znaleźć kooperanta, który w naszym imieniu i na naszej licencji wdroży je w Stanach Zjednoczonych. Albo po prostu możemy sprzedać prawa do naszego patentu na terenie U S A. Ponadto są branże, w których to patenty amerykańskie odgrywają główną rolę. Przede wszystkim dotyczy to wszelkiego rodzaju oprogramowania. Warto pamiętać, że programy komputerowe możemy patentować zarówno w Europie, o czym wiele osób wciąż jeszcze nie wie, ale to patenty amerykańskie stanowią tu większość. Patent amerykański powinien być pierwszym wyborem, jeśli chodzi o procedurę ochrony nowych rozwiązań dla wszelkich firm software'owych. Czy osoba lub firma z Polski może uzyskać ochronę w Stanach Zjednoczonych? Tak, oczywiście. Tutaj nie ma żadnych ograniczeń. W jaki sposób dokonać takiego zgłoszenia? Po pierwsze, jeśli mamy już zgłoszony nasz wynalazek do Urzędu Polskiego lub Europejskiego, to zgłoszenia w U S A powinniśmy dokonać w ciągu dwunastu miesięcy od takiego pierwszego zgłoszenia. Dzięki temu zachowamy tak zwaną datę pierwszeństwa. Urząd amerykański przyjmie, że datą zgłoszenia w Stanach Zjednoczonych jest ta nasza pierwsza data zgłoszenia polskiego lub europejskiego. Jeśli jeszcze nie zgłosiliśmy nigdzie naszego wynalazku, to możemy dokonać zgłoszenia od razu do Stanów Zjednoczonych, jeśli zależy nam na ochronie tylko tam. Co prawda kiedyś, przed rokiem dwa tysiące dziewiętnastym, przepisy wymagały, aby zgłaszać najpierw w Polsce, lecz obecnie takiego wymogu nie ma.
W większości krajów na świecie istnieje zasada, że najpierw należy dokonać zgłoszenia wynalazku do urzędu, a dopiero potem można go ujawniać. W Stanach Zjednoczonych natomiast istnieje tak zwany grace period. To zasada, zgodnie z którą zgłoszenia patentowego można dokonać nawet w ciągu dwunastu miesięcy po jego ujawnieniu. A zatem możemy zgłosić nawet te rozwiązania, które wprowadziliśmy na rynek w ciągu ostatniego roku. Jak dokonać tego zgłoszenia? Tutaj, jako podmiot spoza Stanów Zjednoczonych, będziemy potrzebowali pomocy pełnomocnika, czyli amerykańskiego rzecznika patentowego. Nasza kancelaria EUPATENT współpracuje z wieloma rzecznikami ze Stanów Zjednoczonych i taką pomoc możemy oczywiście Państwu zorganizować. Opracowanie i dokonanie zgłoszenia patentowego to koszt rzędu kilku tysięcy dolarów. Ile dokładnie, to zależy od poziomu skomplikowania danej sprawy. Po tym, jak prześlemy zgłoszenie do urzędu, oczekujemy na jego badanie. Standardowo zajmuje to około dwóch do trzech lat, jednak w Stanach Zjednoczonych mamy też możliwość przyspieszenia tego procesu. To ma istotne znaczenie zwłaszcza dla nowych technologii, na przykład sztucznej inteligencji, gdy zależy nam na szybkim uzyskaniu patentu. Możemy złożyć wniosek o przyspieszenie w procedurze Track jeden, to koszt dodatkowych kilku tysięcy dolarów, lecz w rezultacie pozwala na uzyskanie patentu w ciągu kilku miesięcy, o ile urząd nie będzie miał żadnych wątpliwości co do tego, że nasze rozwiązanie jest nowe i nieoczywiste. No właśnie, urząd w Stanach bada, podobnie jak inne urzędy, czy nasze rozwiązanie jest nowe względem wszystkiego tego, co było znane dotychczas. Jeśli nie jest nowe lub też wynika w sposób oczywisty z połączenia kilku dokumentów, otrzymamy zarzuty w postaci pisma zatytułowanego Non-Final Office Action. To wstępne stanowisko egzaminatora wyjaśniające, jakie są przeszkody w uzyskaniu naszego patentu. W odpowiedzi na to pismo możemy albo wyjaśnić, że egzaminator zbyt pochopnie ocenił nasze rozwiązanie i jednak powinniśmy uzyskać ochronę, lub też dokonać zmian w zastrzeżeniach patentowych w celu odróżnienia się od tych rozwiązań, które zostały nam przeciwstawione jako przeszkody. Dla tych z Państwa, którzy znają procedurę w innych urzędach, wyjaśnię krótko, czym różni się procedura amerykańska od polskiej czy europejskiej. Po pierwsze, nie otrzymamy tu z urzędu tak zwanego sprawozdania o stanie techniki. Tutaj od razu otrzymamy pismo z zarzutami, jeśli takie występują. Po drugie, egzaminatorzy w U S A są dość rygorystyczni, jeśli chodzi o czas trwania dyskusji. Zazwyczaj mamy jedną możliwość na przedstawienie naszych argumentów. Jeśli okażą się one nieprzekonujące lub też jeśli zanadto odejdziemy od naszego pierwotnego zakresu, w którym ubiegaliśmy się o ochronę, to należy się spodziewać, że kolejnym pismem będzie tak zwane Final Office Action, które kończy postępowanie. Nie ma tu tak swobodnych możliwości prowadzenia kilkukrotnej wymiany korespondencji, jak w urzędzie polskim czy europejskim. Z drugiej jednak strony otrzymanie pisma z zarzutami kończącego postępowanie nie oznacza, że wszystko stracone. Oznacza jedynie to, że egzaminator wyczerpał czas dostępny na badanie naszego wynalazku w ramach tego postępowania.
W dalszym etapie możemy niejako wykupić sobie dodatkowy czas, składając wniosek o kontynuację badania Request for Continued Examination. Koszty takiego wniosku to około tysiąca dolarów i po jego złożeniu otwiera się kolejna runda dyskusji z egzaminatorem. I tak możemy w zasadzie postępować w kółko, dopóki mamy cierpliwość i środki na prowadzenie dyskusji. Oczywiście pożądanym efektem tych dyskusji jest uzyskanie intencji przyznania patentu. Jeśli otrzymamy tak zwany Notice of Allowance, to wystarczy wnieść opłatę za przyznanie patentu i poczekać na publikację naszego patentu. Znów, inaczej niż w Polsce czy innych krajach europejskich, utrzymanie patentu w Stanach Zjednoczonych wiąże się z nieco innymi zasadami. Nie wnosimy corocznych opłat za ochronę, lecz opłaty okresowe. Pierwszą po trzy i pół roku od przyznania patentu, kolejną po siedem i pół roku i jeszcze jedną po jedenastu i pół roku. Kolejną specyficzną cechą postępowania w Stanach są zgłoszenia kontynuacyjne. Jeśli ochrona patentowa, którą przyznał nam urząd, nie do końca nas satysfakcjonuje i uważamy, że w opisie naszego rozwiązania są jeszcze takie cechy, które mogłyby być objęte dodatkową ochroną, to możemy złożyć zgłoszenie kontynuacyjne i ubiegać się o ochronę na kolejny patent w nieco innym zakresie niż przyznany dotychczas. W rezultacie jedno zgłoszenie patentowe może zaowocować kilkoma przyznanymi patentami. Koszt całej procedury należy szacować na około dziesięć tysięcy dolarów, zależnie od tego, czy i jak dużo uwag ze strony urzędu się pojawi. Jeśli uwag nie będzie i urząd od razu przyzna nam patent, to ta kwota będzie znacznie niższa. Czy warto? Zdecydowanie tak. Jak mówiłem na wstępie, patenty amerykańskie są statystycznie najwyżej wycenianymi prawami własności przemysłowej na świecie. W przypadku produktów, które zadomowiły się na rynku, mogą być bardzo dobrym narzędziem do zarabiania na opłatach licencyjnych, nawet jeśli sami nie prowadzimy działalności. Dla młodych przedsiębiorstw, startupów, które są w fazie rozwoju i poszukują inwestorów, patent amerykański stanowi bardzo ważny element, który znacznie podwyższy wartość startupu w oczach inwestora. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani, aby uzyskać ochronę patentową w Stanach Zjednoczonych, zapraszam do kontaktu. Można umówić się z naszą kancelarią za pomocą formularza, do którego link znajduje się poniżej. Zachęcam również do zapoznania się z innymi materiałami na naszym kanale, na których omawiamy różne inne kwestie związane z ochroną innowacji. Dziękuję Państwu za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia.